Trener Łukasz Biela, gościem King Wilki T V zaraz po pierwszym towarzyskim meczu przed sezonem dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym. Rozmawiamy z prawą ręką trenera Marka Łukomskiego i wiadomo, że tych sparingów nie ma co przed sezonem brać jakoś mocno na poważnie i nie wyciągać daleko idących wniosków, ale jakieś takie krótkie podsumowanie po tym pierwszym sparingu ze Spójnią Stargard. Co coach może powiedzieć?
To znaczy, może sparingów nie ma do końca co brać na poważnie, natomiast naszym założeniem na ten mecz było właśnie, żeby go potraktować maksymalnie poważnie, okazać rywalowi szacunek, po to, żeby tu się nie sta- żeby nie odnieść jakiejś tu niespodziewanej porażki w tym pierwszym sparingu przed własną publicznością. Chcieliśmy właśnie pokazać zalążki naszego stylu, który tak naprawdę jeszcze gdzieś tam nie istnieje, ale gdzieś się krystalizuje podczas treningów, żeby pokazać przede wszystkim zasady w obronie, nad którymi pracowaliśmy. No i myślę, że gdzieś to się udało. Spójnia jest na zupełnie innym etapie przygotowań niż my. My dopiero tak naprawdę mieliśmy trzy czy cztery treningi, kiedy graliśmy pięć na pięć, także myślę, że gdzieś udało się nam zrealizować te założenia.
Chciałem trenera zapytać o nowe nazwiska. Wiadomo, że czasu nie było dużo na poznanie tych, koszyk-, tych koszykarzy, tych zawodników, na przyjrzenie im się dogłębne, ale na ten moment kilka słów o nowych zawodnikach.
To znaczy, zacznijmy może od, od wysokich graczy. Zach Robbins, poprzedni sezon w siarce środkowy. Bardzo dobry zbierający, bardzo dobry blokujący. Liczymy, że będzie nam w, trzymał grę na desce. Bardzo mobilny gracz jak na ten wzrost. <clears throat> Tyler Brown po problemach z sercem chce wrócić do dużej koszykówki. Myślę, że gdzieś tam się dogadamy i będzie miał dobry sezon, a dzięki temu my będziemy mieli również bardzo dobry sezon. Craig Swart, rookie w Europie, tak naprawdę dopiero uczy się europejskiego grania. Bardzo pożyteczny gracz, zwłaszcza w obronie, bardzo atletyczny, to dzisiaj było widać. Myślę, że będziemy, jeszcze mamy trochę czasu i będziemy w stanie go optymalnie dostosować do naszego stylu grania i będzie bardzo przydatny. Szymon Łukasiak w poprzednim sezonie wracał po kontuzji w A Z S-ie Koszalin. Nie do końca myślę, że miał udane te rozgrywki, ale my uważamy, że ma bardzo duży potencjał i myślę, że będzie, będzie, będzie coraz lepiej i że to pokaże w tym sezonie. Marcin Dudkiewicz, poprzednio w Treflu Sopot, bardzo dobry rzucający, bardzo inteligentny zawodnik, bardzo koszykarski, bardzo dobry strzelec i bardzo dobry obrońca. Norbert Kulon, który słynie z, z charakteru, z, z bardzo dobrej obrony na piłce, z, z waleczności i myślę, że również będziemy w stanie go adaptować do naszego stylu gry, którym właśnie ma być bardzo charakterna i twarda gra w obronie w przyszłym sezonie.
Na koniec zapytam trenera o wyjazd. W weekend wyjazd do Paryża, można by było powiedzieć, bo P S G, a to Polpharma Starogard Gdański. Jakie założenia na ten dwumecz towarzyski?
Myślę, że te założenia są takie, żeby kontynuować to, co ten kurs, który obraliśmy. Cały czas pracujemy nad mocną obroną.
Pracujemy mocno fizycznie na siłowni, ciężko oczekiwać od graczy, żeby byli świezi, żeby pokazywali w ataku optimum możliwości, ale myślę, że musimy wymagać mało robienia, bardzo mało błędów w obronie, pokazywania, żeby pokazywali to, że rozumieją, czego od nich oczekujemy. I myślę, że, że to jest, to są założenia na ten moment.